No elo! Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania piosenek polskich youtuberów. Trochę się tego nazbierało, więc postanowiłem, że wrzucę odcinek dzisiaj i jutro. W odcinku dzisiejszym przejrzymy sobie jedną piosenkę, którą wam chyba wiszę już od dawna, bo pojawiało się sporo komentarzy z prośbą o ocenkę tej piosenki oraz nowość od naszych stałych bywalców, czyli Team X. A jest to piosenka solowa Moniki, o której wiedziałem troszkę wcześniej, ale nie wiedziałem, że wejdzie aż tak szybko. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, ponadto subskrybujcie, bo jest to bardzo, ale to bardzo ważne. To co, nie przedłużam i lecimy. Dominik Rupiński, Sweet Life. Zanim przejdziemy, zawsze lubię pauzować w pierwszej sekundzie. Bardzo mocne skojarzenie z samplem z utworu Team X Gdybym. I teraz zobaczymy, czy słuszne. Tak na pierwszy odsłuch wydaje mi się to bardzo podobne, ale teraz posłuchajmy, czy to prawda. Nie, zupełnie co innego. W sensie podobne, ale to nie jest to.
Halo Siri, kto mi dzwoni? Nie mam czasu na rozmowy, ruch ostatnio całkiem spory, yeah. Tak jest, jest. TikTok hula jak szalony, jak to robię, nie wiem, sorry. Życie smak ma truskawkowy, yeah.
Ale zastanawiam się, czy bardzo mocny odbiór nie wpływa to, jak wygląda klip, bo nie wiem, nie znam Dominika Rupińskiego, nigdy się z nim nie spotkałem, ale strasznie sztucznie wygląda mi ten uśmiech.
TikTok hula jak szalony, jak to robię, nie wiem, sorry. Życie smak ma truskawkowy, yeah.
Słychać nawet, nie? Że on się tak bardzo nie uśmiechał, kiedy to nawijał. I te podbitki też takie... Jeżeli masz wokal w tym stylu i robisz podbitki takie yeah, yeah, to się trochę kłóci, nie?
Jadę fioletowym benzo The Blaze House. Czasem kinda bad boy cały ja. Pracujemy ciężko i to fakt. Potem z wami chill out summer camp.
Strasznie mocno jest wyciągnięty ten tune. I nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie. Ja bym go tak bardzo nie wyciągał. Zobaczcie tutaj w tym miejscu.
Pracujemy ciężko i to fakt.
Wak, nie? Się pojawiło, bo on to... Jemu się po prostu końcówka rozjechała i ja bym to nagrał jeszcze raz po prostu.
Chcę tylko sweet life. Candy bankroll i nie można się bać. Wiem na pewno do przodu cały skład.
Refren spoko.
Purple Lambo i chcemy dotknąć gwiazd. Tam gdzie niebo.
Ej, nie sądziłem. Refren spoko, naprawdę. W sensie zwrota. Jest tam trochę rzeczy do poprawy, tak jak faktycznie powiedziałem i... Ale refren? Zajebiście, naprawdę. Podoba mi się.
Łapię chwilę, przelew, spory, mama dumna, haters, sorry.
Okej.
Wow. Mamy to wszystko i mam motywację. Własne nazwisko na perfum paczce, dlatego tak fajnie pachnę. Lecę budować ten zasięg.
Jakby zjada Początki, końcówki, nie? Bo tak stara się przyspieszyć, stara się zmieścić wszystkie te słowa i to powoduje, że jakby całość się tak zgniata bardzo mocno, nie? Tutaj.
Patrzę wokół, czy to Polska, czy LA. Moje życie to od roku już amerykański sen. Wszystkie sprawy w toku biegną szybko, tak jak Blaze. Dzisiaj chciałem podziękować, że was tylu tutaj jest.
No, nie kupuję totalnie tej stylówy, jeżeli chodzi o body language i ten uśmiech cały czas. To strasznie mi to wygląda fejkowo, nie?
Cały skład Purple Lambo i chcemy dotknąć gwiazd. Tam gdzie niebo.
No nie dla mnie numer, ja bym tak nie słuchał na co dzień sobie, ale pewnie znajdzie się ktoś, kto będzie słuchał. Kolejny dzisiejszy utwór, czyli Mona, Znikam na chwilę. Czy jest to zapowiedź jakiejś dłuższej przerwy, a może zapowiedź jakiejś nowej płyty, nowego artysty o nazwie Mona?
6 rano, a na głowie ciągle milion spraw. Wciąż napędza mnie wspomnieniem tamten stary świat. I nawet kiedy zasnąć chcę i otulić się, to znów muszę wejść w ten szary dzień. Wciąż nie wierzę, że od życia ciosów tyle przyjmowałam wszystkie razy z własnym stylem. Ukrywałam smutek, robiąc zawsze do gry dobrą minę. Możesz gadać ile chcesz, ja się więcej nie pomylę. Odczuwałam kiedyś złość.
Muszę wam przyznać szczerze, ja nie wiem, czy ja to mówiłem na jakimś odcinku, czy nie, ale dla mnie w pierwszej piosence Teamu X7 Monika była najsłabszym ogniwem całej piosenki. Totalnie nie siadała mi jej barwa, totalnie nie siadał mi w ogóle ten styl nawijania. Co?
Jestem Monia, mów mi Monia Liza. Dzieło sztuki, które chcesz polizać. Słucham żaby albo słucham Kiza. Taka Ameryka, że pytają, gdzie ta wiza. Na mieście wołają na mnie rich bitch.
Zobaczcie, jak to brzmi. I teraz porównajmy to.
Zawiódł mnie nie jeden gość. Powiedziałam w końcu dość i zniknęłam na chwilę.
Tutaj została pocznięta jakaś praca na pewno. I ja podejrzewam, że Team X chodzi na jakieś lekcje śpiewu. Tak bym szczerze powiedział, naprawdę, bo to jest tutaj totalnie przećwiczone. I jakby szanuję, że Monia z poziomu,
Wszystkie drzwi otwierają dla Moniczki.
no właśnie, że znaleźliśmy się w tym momencie tutaj.
Wracam sama na ten front, a na froncie czeka on. Już zebrałam w sobie siłę, by zostawić dres dres, ale robię to dla siebie samej, chłopcze. Nie dla ciebie, bo ja mierzę znacznie dalej, okej. Swoją wartość znam i mam swoje zdanie, chociaż nie wiem, co mi zrobisz, gdy usłyszysz moje wyszczekanie, ej. Nie uwierzę, że od życia ciosów tyle przyjmiesz za mnie wszystkie razy, tak jak Natsu z dobrym stylem.
Follow-upik. Kolejny raz powiem to w tym odcinku, no nie jest to nuta dla mnie, nie? W sensie ja bym nie słuchał. I nie wiem, czy to nie jest spowodowane tym, ale wydaje mi się strasznie monotonna. Mam takie wrażenie.
Czujesz smutek, robiąc zawsze do gry dobrą minę. Będę gadać ile chcę i już nigdy nie zamilknę.
Czuwałam kiedyś złość, zawiódł mnie nie jeden gość. Powiedziałam w końcu dość i zniknęłam na chwilę. Wracam sama na ten front, a na froncie czeka on. Już zebrałam w sobie siłę, by zostawić ciebie w tyle. Na, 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 na.
Ej, czemu Team X nie wydajecie płyty, jak macie tyle numerów nagranych? Powinniście wydać coś totalnie, w sensie, jeżeli jest kontencik, to czemu by go nie robić, nie? Ile wy macie numerów już nagranych? 16? 16 numerów, to ja nagrałem 16 filmów z tego? Wow. Kiedy ten czas przeleciał? A, <laughs> się powaliło. Okej, to wszystko było snem. Czy ona się... To było, że sen, czy to było, że się budzi po tej imprezie? Nie, że sen. A, no i w sumie pójście w solówki też nie jest złym pomysłem, nie? Mieliśmy już tutaj solówkę od Pieszka, mieliśmy tutaj właśnie solówkę od Moni. Leksiu miał na Moja Miła. No i Czaro też w sumie miał. To co, Patty, Shio, Juronatsu, czekamy na wasze solowe numery. <laughs> Ja czekam z koniecznością, bo kontencik będzie. I co, dzięki, do zobaczenia, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. Cześć!